Witam na moim kanale, mam na imię Vita, jestem w Turcji i w tej chwili przyjechałam do Stambułu. Zapraszam w mój dzień. Dzisiaj spaceruję po uliczkach Stambułu. Zabiorę Was, nie wiem gdzie, jeszcze nie zdecydowałam. Teraz przyszliśmy do takiego sklepu, który też Wam pokażę i bardzo polecam, bo jak ktoś zajmuje się malowaniem, rysowaniem, dekupażem, w ogóle jakimiś takimi robotkami, prawda? No to tutaj ten sklep po prostu jest no rajem na ziemi, bo po prostu mają wszystko, mają ogromny wybór farb, w ogóle jakichś tam pędzelków, wszystkiego. No i, i ceny są bardzo przyzwoite, więc bardzo polecam. No i zacznijmy dzisiejszy dzień właśnie z tego sklepu. Jedziemy. No i zobaczcie, ten sklep zaczyna się tutaj. Właśnie już są tutaj różne na wystawie rzeczy. No i gdzie on się znajduje? Tutaj a, jest przystanek Sirkeci. Jakbyście metrem jechali, no to tutaj można wysiąść i przyjść do tego a, sklepu. Tam jeśli pójść właśnie w tamtym kierunku, to tam jest też przystanek Sirkeci tramwaju, który jeździ tutaj. No i zaraz pokażę to e, główne e, wejście. To jest ten sklep, zobaczcie. Tutaj i tutaj. No i co, zapraszam do środka. No jak dla mnie to królestwo farb. Ja akurat lubię malować, więc <laughs> potrafię tutaj przyjść i po prostu zgubić się w tym wszystkim. No tutaj proszę. Ogromny wybór wszystkiego. Proszę, pędzelki, pędzelki, to się w ogóle nie kończy. Są różne firmy, różne wzory, więc bardzo polecam.
Tutaj raj długopisów. Ten sklep tam był bardzo blisko właśnie tego miejsca, obok mostu Galata, Eminönü. No i zobaczcie, ile tutaj tych ptaków, każdy dokarmia. No, nigdy głodne nie będą. Na ulicach Stambułu bardzo dużo dzieci syryjskich i w tramwajach, i w ogóle gdzie się tylko nie pójdzie, proszą o pieniążki. No a tutaj ta dziewczynka to jedna z niewielu zarabia właśnie w taki sposób, że gra na bębnach. Takim wodnym transportem bardzo łatwo się poruszać, wystarczy taką miejską kartę Stambułu mieć i po prostu się wsiada, ceny są niedrogie, można cały Stambuł tak zwiedzić. Jesteśmy na moście Galata, jak widzicie, dużo tutaj rybaków. Bardzo taki fajny most, bardzo często tutaj spaceruję. No i idziemy na drugą stronę. Dla miejscowych tutaj łowienie ryby na tym moście jest takim hobby, szczególnie w weekendy, po prostu nie ma tutaj miejsca wolnego. Jesteśmy na drugiej stronie mostu, jak tam widać, a troszeczkę dalej już się zaczyna tam Taksim. No, może później troszeczkę tam się też przejdziemy. No, a teraz zabieram wam was tutaj obok Bosforu na, na taki maleńki spacer. Jesteśmy w dzielnicy Karaköy. Tutaj zaraz pokażę wam bardzo fajne miejsce na bakławę i w ogóle lody i... No, teraz przedłużę, <laughs> bo nie dają mi tutaj spokojnie rozmawiać. Tutaj bardzo e, ze wszystkich... O, słyszycie, nie? Ja tutaj jestem ruska. <laughs> Ta nasza słowiańska uroda, no to powoduje, że wszyscy zagadują mnie po rusku. No i szczerze trochę mnie to wkurza, no ale co mam zrobić, no. <laughs> Nie założę na głowę worka, nie? <laughs> No dobra, dobra, teraz mamy spokój. Tutaj jest jakaś rekonstrukcja. No i tutaj jest nasz Bosfor. Znowu panowie łowią ryby.
W ogóle dużo jest rekonstrukcji różnych w Stambule. To miasto się rozwija, budują nowe linie metro, więc za jakieś jeszcze pięć lat no to miasto będzie wyglądało jeszcze bardziej nowoczesne i, i takie dostępne dosłownie transportem w każde miejsce można będzie się udać. No, pogodę jak widzicie mamy dzisiaj zachmurzoną, jest taka mgła, ale jeszcze nie jest aż taka straszna, bo mimo wszystko widoczność jest. Tam widzicie, tam jest strona azjatycka. No i jest widoczna. Czasem mgła jest taka, że nie widać niczego, no i tego wtedy zatrzymują tutaj cały transport wodny i, i, i nic nie pływa po Bosforze. No i zabieram Was pokazać troszeczkę to miejsce w Karaköy. To jest Karaköy Güllüoğlu. Tutaj wspomniana przepyszna bakława, słodycze, lody. No i zajrzymy do środka. Zobaczcie, jakie to jest pyszne, ile słodkości. Akurat jak dla mnie ta baklawa jest troszeczkę za słodka, ale akurat w tym miejscu jest naprawdę wyjątkowa, prawdziwa, smaczna, bo w wielu miejscach w Turcji można kupić, no niestety, nieprawdziwą, sztuczną i nie smakuje tak dobrze jak w tym miejscu. Tutaj mają różne rodzaje tej bakławy, a także innych słodyczy. Bardzo, bardzo, bardzo polecam to miejsce, ale nie nabierajcie za dużo, bo naprawdę jest słodkie. To, to zielone jest bardzo dobre. Przepyszne po prostu. No i lody mają super, naprawdę bardzo dobrej jakości. Z koziego mleka, przepyszne. No i jesteśmy w dzielnicy Karaköy. Jest to też bardzo przyjemna dzielnica do spacerów, do jakiegoś picia kawy, spędzania czasu. Bardzo mi się tu też podoba. Mają takie małe kawiarenki z jakimś takim e, przysmakami, nie tylko tureckimi. Bardzo, bardzo ładnie mają wystrojone te wszystkie kawiarenki. No i tutaj jest dużo spokojniej, jest dużo turystów. Nie zaczepiają tutaj ludzi aż tak bardzo. Zobaczcie, jaka ulica parasoli. <gasps> Jak to ładnie wygląda, dosłownie jak kraina czarów.
Są tutaj też takie różne butiki, sklepy z wyrobami ręcznymi. No, co, czymś trochę podobne do Karaköy. Tutaj właśnie są kolce na drodze jednokierunkowej, żeby nikt nie wjechał. <laughs> Zdarza się, że ludzie próbują to e, przekroczyć, no ale niestety opony pójdą, nie da rady. Myślę, żeby jakby tego nie było, to na pewno jeździliby tutaj w dwóch kierunkach. No tak to w Stambule jest. Jest pochmurnie, a za chwilę gdzieś tam to słońce mimo wszystko wyłazi. Bardzo mi się to podoba. Bardzo mało tutaj pochmurnych dni. W takich przejściach pod drogami kwitnie handel zazwyczaj. Tutaj akurat telefony, zegarki, jakieś technika R T V. <laughs> No proszę bardzo, można sobie przy okazji się zrobić zakupy. Tutaj idziemy tymi schodami w górę. No i doprowadzą nas do Taksimu. Uch, jestem na górze. Normalnie się zmęczyłam. No i teraz zobaczcie, jaki u nas tutaj widok na wieżę Galata. Jest taka duża, że w kadrze mi się nie mieści. Akurat zawsze są kolejki i szczerze powiedziawszy, nigdy mi się nie chciało tutaj stać i czekać, więc a, może kiedyś, może kiedyś się wybiorę, ale w tej chwili naprawdę nie chce mi się. Zobaczcie, kolejka po prostu w nieskończoność. Wiadomo, tam bardzo ładny widok z góry, no ale też można podobny widok uzyskać z jakichś restauracji, które mają tarasy, albo po prostu z jakiegoś wzgórza tutaj. No, zobaczcie, kolejka się nie kończy. Zmachałam się, zanim wlazłam tutaj, mimo że dużo spaceruję, to jednak Takie wdrapanie się tutaj na górę to troszeczkę sił zabiera. No, każdy się fotografuje. Tutaj jest tak właśnie takie miejsce dobre do zdjęć, bo akurat tutaj ta wieża, jak widzicie, prawie się mieści już w kadrze. No, a ja, ja idę dalej. Ludzi po prostu jest tyle, no tutaj nie trzeba weekendu tak naprawdę. Zwykły dzień i po prostu mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo ludzi tutaj przyjeżdża i miejscowi, i, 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 i z innych zakątków Turcji. Oj, normalnie rozczachrana cała jestem. No, to idziemy dalej. Muszę jeszcze się wspiąć pod kolejną górę. Trochę też wysoko. No, idę dalej. Zobaczcie. Ale dają czadu. To jest ulica, której nie lubię w Turcji, czyli w Stambule. Ulica Istiklal, czyli Taksim. Cały czas po prostu są takie dzikie tłumy i w dzień, i w nocy. Nie da tu się tak po prostu na luzie pospacerować. Cały czas trzeba uważać, żeby ktoś ci czegoś nie ukradł. No i żeby tramwaj na ciebie nie wjechał, żeby ktoś po prostu na ciebie, w ciebie nie uderzył. Po prostu każdy tutaj chodzi. No jednym słowem, nie lubię tutaj być. Idę tylko w jedno bardzo specjalne miejsce, pokażę wam i wtedy wracam już stąd.
Hadi kervane kervana belmo, hadi kervane kervana zalimo. Arkadaşlar biraz öne doğru gelebilir miyiz? Hadi kervane kervana zalimo. Arkadaşlar biraz gelelim, yol kapanmasın, bize doğru gelin.
No i zobaczcie, gdzie Was zabrałam. Kiedyś już na kanale prosiliście mnie pokazać to miejsce, więc specjalnie przyszłam tutaj. Uwielbiam, uwielbiam ten kościół katolicki. Odbywają tu się mszy w języku polskim. Jak widzicie, tam jest choineczka. Na święta tu jest żłobek. No, szopka. Szopka to się mówi, tak? Czy żłobek? No, o, chyba nawet jeszcze jest. Za chwilę Wam pokażę. No i trudno uwierzyć, że przy tej ulicy, gdzie po prostu cały czas są tłumy ludzi w dzień i w noc, uchował się nasz kościół i naprawdę jest niezwykły. Zapraszam Was na wycieczkę do niego. Zobaczcie, jak ładnie to wygląda. Potężny jest, nie mieści mi się w kadrze normalnie. Dużo tutaj turystów też przychodzi, bo no, robi wrażenie. Nadal jest tutaj szopka. Kurczę, trudno wierzyć, co? W centrum Stambułu coś takiego. Super, super. W zeszłym roku byłam tutaj na mszy polskiej. Bardzo mi się to podobało, że mimo, że jestem tak daleko, mogę przyjść do naszego kościołu. No to jest taki dziedziniec główny, okrążony takimi budynkami. Pokażę Wam, jak to wygląda, no i wtedy pójdziemy do środka. Trudno nawet kręcić, bo dosłownie <laughs> tyle ludzi, każdy wchodzi mi do kadru. Ten kościół został zbudowany w tysiąc dziewięćset szóstym – tysiąc dziewięćset dwunastym roku z inicjatywy Włoch, no i jest w weneckim stylu neogotyckim.
Początki tego kościoła sięgają tysiąc siedemset dwudziestego piątego roku, ale niestety do dnia dzisiejszego nie przetrwała i została zastąpiona obecną. Tak jak inicjatorami budowy tego kościoła byli Włosi, to do tej pory prowadzą oni tą świątynię i robią mszę też w języku włoskim. Zobaczcie, jakie witraże ma piękne. Jest w ogóle urządzony tak w skromnym stylu, bym powiedziała, ale te witraże robią wrażenie. No i przez te szyby nie jest tutaj tak ciemno. No i msze po polsku tutaj są w niedzielę, bodajże o dziesiątej trzydzieści. No, nie ma tutaj takiej ciszy, jak zazwyczaj jest w kościołach. Niestety turyści wchodzą i bardzo głośno tutaj rozmawiają. Co nuż pan tutaj przez mikrofon ucisza ten tłum, ale no niestety jest trochę głośno. No i wychodzimy, <laughs> wychodzimy na zewnątrz. Kolejne miejsce do polecenia. Mówię, tylko szkoda, że tak dużo osób tutaj przychodzi i, i, i nie szanuje ciszy. W tym kolejnym <laughs> cudownym miejscu będę kończyła dzisiaj. A bardzo się cieszę, że tutaj przyszłam. Mimo tego, te, tych głosów, tego tłumu, to bardzo, bardzo mi się tutaj podobało. Wam też polecam to miejsce. Super, super, że coś takiego tutaj istnieje i nawet są te msze po polsku, więc ten pan, którego o to pytałam, to właśnie mogłam z nim porozmawiać po polsku, <laughs> więc tak naprawdę, naprawdę to jest wow. No co, będę się w tym miejscu żegnała, uciekam do domu, muszę jeszcze kawałeczek tutaj do domu jechać, zmontować film. No i co? Wszystkiego najlepszego i do zobaczenia w kolejnym filmiku jutro. Pa, pa! Rozkład, kiedy są msze, jak widzicie, po angielsku, po turecku, po włosku, po polsku. W każdym języku można tutaj przyjść i uczestniczyć we mszach. Godziny otwarcia tego przepięknego miejsca. No i Ostatni, ostatni widoczek. No, robi to miejsce wrażenie naprawdę. Wow.